Witaj. Jak tam sprzedaż? Witam ponownie, dziękuję, nie mogę narzekać. Czym mogę służyć? Może spróbujesz pierożka? Mmm, dobre. Cieszę się. Mogę coś dla ciebie zrobić? Hmm, dobre. Cieszę się. Mogę coś dla ciebie zrobić? Mmm, dobre. Cieszę się. Mogę coś dla ciebie zrobić? Mm, dobre. Cieszę się, Mogę coś dla Ciebie zrobić. Mmm. Dobre. Cieszę się, Mogę coś dla Ciebie zrobić? Mm, dobre. Cieszę się, Mogę coś dla Ciebie zrobić? Mmm. Dobre. Cieszę się, Mogę coś dla Ciebie zrobić? Mmm. Dobre. Cieszę się. Mogę coś dla ciebie zrobić. Dzięki, nie jestem głodny. Nasz klient, nasz pan? Bywaj.